Dzień dobry. Ja jestem Paskal, a to? I zrobiłem siusiaka w środku. Mam nadzieję, że YouTube nie scenzuruje mi. Nie chcę banicji. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie nasze cudowne koło. Ostatnie dwanaście krajów Azji. Wszyscy na to czekali. Wszyscy. A przynajmniej ja. Czas rozgrzać ręce. O. I kręcimy. O, tak blisko. Tadżykistan. Tadżykistan. Tadżykistan zdenerwowałem i zmutowali się. Wydaje mi się, że to jest dlatego, że zacząłem mówić o tym. Bo zacząłem mówić, że pewne złe rzeczy dzieją się w Ujgurze, ale nie jestem na tyle odważny, żeby mówić o tym na wizji. Chcesz banicję? Nie chcę banicji. Ale tam się złe rzeczy dzieją po prostu. Nie mówię jakie rzeczy, bo w każdym miejscu się złe rzeczy dzieją. Tam po prostu dzieją się złe rzeczy. Kropka. Trochę wygląda jak jakiś rekin. Coś, co otwiera paszczę szeroko. Krokodio. Jakiś smok emeryt. Może być smok emeryt. Trzymamy się smoka emeryta. Jakie nosy mają smoki? Bo ta baluga ma najlepszy nos. Ta baluga nie ma po prostu jakoś tak? Chyba, chyba tak ma nos ta baluga. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Wpadłem na pomysł, że jeśli to jest smok emeryt, to że, że nie ma zębów. Że ma już takie same, ma puste dziąsła. To sobie zamarzemy, nikt tego nie widzi. Nikt tego nie widzi, okej? Nie założył jeszcze sztucznej szczęki. Jak emeryt, to zrób włosy w nosie. O, to jest dobry shit. To jest dobry shit. Ktoś prosił o jednego ząbka, to damy mu tutaj ząbka, który jest złamany. Damy mu brodę. Możesz z tej brody warkocz zrobić. O, co rysujesz? Sam chciałbym wiedzieć. To to jest Tadżykistan. Bum, kręcimy. Kuwejt. Kylo Ren hełm. No ja od razu pomyślałem o jakimś hełmie. Miejsce na oczy, na, na wizjer jakiś, co nie? Ciach. Widzę hełm jako morda zwierzaka. O, to możemy zrobić hipopotama, żeby było tak bardziej egzotycznie. Pudzian by nosił. O. <laughs> O, chciałbym Pudziana zobaczyć w czymś takim. Hipopotam to jest bestia, do niej się nie podchodzi. Do niej, do nich się nie podchodzi. Nie ma, nie ma tego, opcji. Jeśli widzicie hipopotama i on na przykład do was podpływa, spieprzać jak najszybciej. Nie wiem, kiedy zobaczycie hipopotama w dziczy, co nie? Ale najważniejsze jest, żeby też do wody nie wchodzić, bo hipopotamy są szybsze w wodzie niż, niż na lądzie. Wydawałoby się, że takie tłuste beki nie mają szans, a tu jednak dna i tak wuf, cisnął.
To jest mega creepy, tak. Ogółem zwierzęta potrafią być bardzo creepy. E, to zamiast o zwierzętach, to możemy pogadać o grzybach. O, na przykład jest ten najmądrzejszy grzyb świata, który jest jednokomórkowcem, co nie? Który ma mnóstwo po prostu jąder komórkowych i, i on tak rozchodzi jak, jak jakieś neurony. Powoli, ale tak, tak, tak się rozciąga. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa. Grzyby są straszne? Dla mnie grzyby są fascynujące. I na przykład trochę zabrzmiałem jak, jak taki Polak.
Stachu, jedziemy na grzyby. No grzyby jedziemy. Szwagier, łap wiadro, jedziemy na grzyby.
Muchomory najsmaczniejsze. Nie polecam. Wiem, że to nie będzie anatomicznie poprawne, bo te cyce byłyby w innym miejscu. Ta klata raczej. A, ale już zróbmy tutaj, będzie śmieszniej. To jest nasz wojownik w hełmie z hipopotamo chomiko kapibary. Czyli tam to był Kuwejt i lecimy dalej. Tajwan. Chińczycy nie będą zadowoleni. To ja zostanę zbanowany. Nie, metapoda nie rysuję. Zrobię kolbę kukurydzy. To jest Tajwan. Dobra. Iran! Chłopaki, dzieje się historia. Iran jest rysowany. Muszę przedstawić ci pewną historię. Najpierw był Świrak. Nasz cudowny Pokémon. Potem druga ewolucja. Świndie. I teraz jest Iran, który będzie trzecią ewolucją naszego Pokemona. Tak, żeby dokonać po prostu cyklu pewnego. Oj, on będzie miał jeszcze większe wąsy. Nie ma nóżków, ale nie szkodzi. <laughs> Coś się wymyśli. Unosi się na jetach z ognia, wiadomo. O, o kurde. On jest bardziej zarośnięty. Tu się tak trochę rozpływa może nam. I zrobimy mu ognisty ogonek. Dobra, idziemy dalej. Turcja. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Encara Messi, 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 gol!
Był taki człowiek ryba. Seaman, tak. On jakoś tak wyglądał chyba. To nie będzie najlepszy rysunek, ale... Serio Le- Leonard Nimoy podkładał tego? Tą rybę? To jest akurat cool informacja. To jest Turcja. Turcja jest rybą z Dreamcasta. Timor Wschodni. Nie będę powtarzać żartu z Timorem, Że ten miecz z Halo? Zrobiłem siusioka w środku. Bardzo sus bym powiedział. Idziemy dalej. Zostawimy to w ten sposób. Kirgistan. Czy ktoś z was gra lub grał w GeoGuessera? Jeśli tak, to mam dla was bardzo fajny trik. Biszkek. Gdzie? Ale jeśli są e, czerwone, jeśli jest czerwony taki pasek, kwadracik na tablicach rejestracyjnych, to najprawdopodobniej jest to Kyrgistan. Grałeś w GeoGuessera z Elden Ringa. Uuu. Będzie trochę jak mój gwizdek wyglądało. No ale myślicie, że może, że, że są ludzie, którzy oglądając na przykład moje filmy, potrafią się obrazić, że, że nie widzę to sa- tego samego co oni w y, rysunkach? No nie, no nie odwidzę tego krokodyla. I on pękł może. O, zróbmy, że on szczelił i z niego wyszedł krokodyl. Okej. Zrobimy małego krokodylka tutaj. Jej. Kyrgistan. Mamy Katar. Kto oglądał Mistrzostwa Świata w Katarze? Bo ja nie oglądałem nic a nic. I to, że Katar wygląda jak ziemniaczek. Albo kakuna. Mam kakunę zrobić? Kakuna ratata, jak cudownie to brzmi. Kakuna ratata. Jak cudownie to brzmi. Kakuna miała tutaj jakiś taki... E, coś, co wyglądało, zawsze mi się wydawało, że to jest krawat. Nie wiem, czy to prawda. Tutaj miała jakiś taki odwłok. Czy da się zrobić z jednej brwi monobrew? Czy monobrew to nie jest jedna brew? Katar to kakunatar. Lecimy dalej. Arabia Saudyjska. Zróbmy to w ten sposób. Tu będzie podeszwa. Wtedy to idzie tu, to idzie tu. Robimy tak. I naturalnie jakieś kozackie skarpety. I tutaj jest kostka. I skarpety muszą być... Ja na przykład mam jedne skarpety we flamingi. Możemy nawet pokolorować to, wiecie? Pokolorujemy to. I zrobimy mój zielony garnitur z Minecrafta w filmiku o tym, jak zrobić głowę creepera. Dobra, co to było? Bo już się zgubiłem w tym wszystkim. To była Arabia Saudyjska. Zostały nam jeszcze trzy kraje. Azerbejdżan. To był Azerbejdżan. Jestem specem od Singapuru, jeśli chodzi o, yy, o GeoGuessera. Yy, mają specyficzną, wysoką zabudowę, dodatkowo biało-czerwone krawężniki, po zieleni ich drzew i po tym, jakie auta jeżdżą. To jest tak, że to wszystko się tak zlewa i ja automatycznie wiem, pff, że to jest Singapur. No i Singapur to jest bardzo bogate miejsce, to od razu widać to, to bogactwo. Ponoć Singapur ma jeden z najniższych e, przeliczników kradzieży. Jeśli wygląda to jak kraj azjatycki i nie ma meneli albo bezdomnych, bum, Singapur. Jak morda Mastera Yi. Wuju lives on. <laughs> Żeby zrobić niedorozwiniętego. Coś ala te wszystkie Gubi i Spoderman. To będzie Wujin. Wudin. On miał taką brudkę. To dorobimy mu brudkę. In me voodoo lives on. In me voodoo lives on. Okej, to jest ostatni rysunek z ostatnich rysunków drugiej serii robienia, rysowania granic. To jest gruszka, która została nadjedzona. To jest wiekopomna chwila, gdzie skończyliśmy kolejną edycję, co nie? To jest Afganistan. Afganistan jest gruszką. A teraz przechodzimy do, do pokazu waszych rysunków z losowych kształtów krajów. Pierwszy jest dachowy gruchacz i zrobił on pudla. Cudowny pudel, ładne kreski. Zastanawiam się, na jakim urządzeniu to zrobił. Później mamy księdza Robaka, który, który często będzie widoczny i tu zrobił losowego typa. Ma kozacką brodę, fajny pasek, wielkie muły, łapy jak papaj i zastanawiam się, ile żelu musi stosować, żeby utrzymać tę fryzurę. Panama jako smok wawelski. Tu narysowaliśmy wszyscy Indię, to był mój rysunek, tu jest rysunek Mikolo jeden, przedstawia pieska tego borzoja z mema Let me do it for you. Jacek Soplica zrobił husara na smoku. W sumie chciałbym zobaczyć taki wielki rysunek epicki husarów na smoku. To by było, wyobraźcie sobie husarów na smokach zamiast na koniach. Kaczor Daffy, który myśli, że to jest sezon na króliki. Mamy od Kekduka Włóczykija, Zimne Indie od księdza Robaka, piesek, który ma sweterek. Podoba mi się to, wygląda jak futerko. Ksiądz Robak dalej Malezję przedstawił jako wiewiórkę z siodłem. Nie wiem, kto ją ujeżdża, chyba jakieś krasnale. Tajwan i Chiny też dzieło księdza Robaka. A tu jest dziko żółwiożaba i Burkina Faso, która wygląda jak połączenie kubka i człowieka z Robloxa. I to ostatni rysunek, który mamy na dziś. To jest piesek księdza Robaka i ma wąsy, które są na policzku. Ciekawe, czy można by mieć taką brodę, taką grubą brodę, żeby wygolić sobie wąsy na policzku. A teraz muszę wybrać obrazek, który mi się najbardziej podoba. I wybieram Dzieło Mikolo jeden. Gratuluję. Dostajesz wirtualnego złotego Pascala. Wszystkie były świetne, ale ten rezonuje ze mną, bo piesek je zielone Pringlesy, mój ulubiony smak tych klasycznych. Dziękuję wszystkim za udział i za wasze rysunki, na serio są świetne. Ja jestem Pascal, a to był zaszczyt. Do widzenia.